Witam serdecznie na moim kanale. Ostatnio pojawiło się kilka filmów o tych dużych zwycięstwach komunistów w chińskiej wojnie domowej, ale przecież oni nie zawsze wygrywali. Czasami wygrywał też Kuomintang. No i w tym odcinku dla przerywnika, wśród tych wielkich kompanii, które wygrali oczywiście komuniści, zrobię film o kompanii, która okazała się zwycięstwem wojsk Armii Narodowo-Rewolucyjnej. Mianowicie o kompanii Nanma-Linqu. Komuniści w czasie kampanii w południowo-zachodnim Shandongu na początku lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku zdobyli Zaozhuang, Yi, Fei, Dawenkou i Tanyang. Nacjonaliści obawiali się ataku na Chuzhou w prowincji Jiangsu. Od dwunastego lipca przesunęli więc siedem dywizji do południowo-zachodniego Shandongu. Pozostawili jedynie cztery dywizje w środkowym Shandongu. Komuniści chińscy postanowili więc zająć twierdzę Kuomintangu Nanma-Linqu dzięki swej liczebnej przewadze. Ordre de bataille wyglądało tak. Nacjonaliści dysponowali w rejonie miast Nanma i Linqu ósmą dywizją, jedenastą dywizją, dwudziestą piątą dywizją, sześćdziesiątą czwartą dywizją i pierwszą dywizją, bezpie-, dywizją bezpieczeństwa Shandong. Razem trzydzieści cztery tysiące ludzi pod dowództwem Huliena i Li Mi. Komuniści dysponowali drugą kolumną, szóstą kolumną, siódmą kolumną, dziewiątą kolumną, razem osiemdziesiąt tysięcy osób pod dowództwem Chena Yi i Su Yu. Kampania wyglądała tak. siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego szpice kolumn komunistycznych dotarły do miasta Nanma i do następnego dnia zajęły wszystkie pozycje Kuomintangu wokół miasta. Dowódca obrony Nanma, generał Hu Lien, zdawał sobie sprawę, że może dojść do ataku na miasto już wcześniej. Dlatego wybudowano szereg umocnień. Po wepchnięciu nacjonalistów do Nanma, H A L F podjęła atak na nie przed przybyciem głównych sił. Jednak zła pogoda i dotkliwe opady utrudniały natarcie. Deszcze spowodowały powódź, która uniemożliwiła dotarcie na miejsce nowych sił H A L F. Nacjonaliści posłali ósmą dywizję do Linqu na północ, a na południe do Nanma dwudziestą piątą i sześćdziesiątą czwartą dywizję. dwudziestego pierwszego lipca po zaciętych walkach w obliczu zbliżających się wojsk Armii Narodowo-Rewolucyjnej komuniści wycofali się, przerywając oblężenie Nanma. Linqu. dwudziestego trzeciego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego nacjonalistyczna ósma dywizja i pierwsza dywizja bezpieczeństwa Shandong weszły do Linqu, by wyprze-, poczek-, przeczekać tam ulewne deszcze. Komuniści postanowili w czasie nocy i złej pogody zaatakować miasto cztery, czterema kolumnami. W nocy dwudziestego czwartego lipca dru-, druga kolumna komunistów dotarła pod miasto, a dziewiąta kolumna zdobyła Smocze Wzgórze i Północną Przełęcz. Linqu okrążono. dwudziestego piątego lipca druga kolumna zaatakowała od południowego zachodu, a dziewiąta od północ-, północnego zachodu. dwudziestego szóstego lipca komunistyczny pułk dziewiątej kolumny wszedł do miasta. Żołnierze A N R zaczęli uciekać i dezerterować, byli bowiem pozbawieni morale.
Dowódca obrony Li Mi kazał zabić dowódcę uciekających żołnierzy. Poprowadził szarżę, wypychając przeciwnika poza Linqu. Zła, zła pogoda uniemożliwiła przybycie nowych kolumn, przemęczając siły komunistyczne. Znowu podjęli szturm dwudziestego dziewiątego lipca, również nieudany. Bez ciężkiej broni, mając za plecami nacjonalistów, przerwali oblężenie. Zwycięstwo K M T kompanii znacznie podbudowało morale szeregów Kuomintangu. W wcześniejszych starciach narodowcy przegrywali z technicznie i liczebnie gorszym przeciwnikiem w polu. W czasie walk o Nanma-Linqu, gorszym liczebnie oddziałom Armii Narodowo-Rewolucyjnej udało się pokonać liczebnie lepszego przeciwnika. Stosowano obronę w oparciu o miejskie mury i zwartą zabudowę. Strategia, strategia powstała zakładała stateczną obronę w oparciu o środki miejskie. Wykorzystywano ją w kolejnych kampaniach, jednak w dłuższej perspektywie stała się zmorą dla nacjonalistów. Wynikało to z tego, że komuniści łatwo zajmowali tereny miejskie wokół miasta. Nawet jeżeli odpierano komunistyczne ataki na pozycje nacjonalistów, były małymi, izolowanymi obszarami miejskimi w obrębie wsi, gdzie umocnili się komuniści. Rwali oni przeciwnikowi linię zaopatrzenia. Tak było na przykład w sytuacji miasta Chenggun w Mandżurii, izolowanego ponad cztery miesiące. Dodatkowo w czasie oblężeń Armia Narodowo-Rewolucyjna brała całą żywność. Głodujący cywile często obracali się przeciwko nacjonalistom, gdyż ci nie dawali im jedzenia. Pod koniec wojny domowej komuniści mieli już dość nowych ciężkich dział, by skutecznie zdobywać bronię przez Kuomintang miasta. No i właśnie to było tyle o kampanii Nanma-Linqu. No i jeśli byście chcieli następny materiał o zwycięstwie nacjonalistów, bo jeszcze parę tych zwycięstw znaczniejszych było, więc jeśli chcecie, to mogę nagrać kolejny. A więc tak, jak oprócz wymienionych skutków, yy, oczywiście kampania Nanma-Linqu była zwycięstwem wojsk nacjonalistycznych, gdyż udało im się odeprzeć yy, liczebnie lepszego przeciwnika, jak już mówiłem, ale obronili dwa, duże, dwa dość duże miasta yy, w centralnym Shandongu, mianowicie miasto Nanma i miasto Liku. Więc to było dość znaczne zwycięstwo, bo komuniści zrobili sobie taką jakby propagandę, że oni zawsze wygrywali, to tak nie było, bo często wojska Kuomintangu też wygrywały, no na przykład wojska Kuomintangu dysponowały amerykańską bronią i często też wygrywali starcia, a ta późniejsza dominacja komunistów na pola, polach bitew nie wynikała z jakiejś ich zaciętości czy, czy dowódczego geniuszu, lecz po prostu z liczebności. A zawsze warto podkreślić, że oddziały Kuomintangu były lepiej wyposażone, lepiej przygotowane, no i po prostu były lepsze. Na przykład wiele oddziałów było szkolonych przez Niemców, Amerykanów, a komuniści po prostu wygrywali często z nimi dlatego, że ci nacjonaliści mieli słabsze morale, a poza tym Komuniści mieli poparcie ludności wiejskiej, często im chłopi pomagali, więc dlatego te najważniejsze kompanie, na przykład w Mandżurii czy w północnych Chinach, okazały się zwycięstwem komunistów. No i jeszcze korupcja w Kuomintangu ograniczała możliwości, ale Kuomintang też czasami wygrywał. No i w następnym, w następnych odcinkach też przedstawię kolejne zwycięstwa Kuomintangu, a potem wrócę do tych największych kompanii i omówię kompanię Pinyin. Dziękuję, do zobaczenia do następnego odcinka.